No nie, no jak? No panowie, kurwa, nie będzie jazdy, tak? Najeb to do domu, najeb to do domu, kurwa.
Kamil, a dobra. O, to ten, tak?
Tak.
Dobra.
Dzwoń, dzwoń, ja nie będę, wiesz.
Przypadkiem, wiesz co, mało co dokładem nie przejechałem.
Nie będzie, kurwa, jazdy. Wkurwa mnie coś takiego, pajacu.
O tu. Tu.
Czekamy sobie, panowie.
Kolega weźmie złą drogę.
Nie będzie żadnych kluczów, nie będzie żadnych kluczów, kurwa, rozumiesz?
Telefon.
Możemy podepchać kawałek na bok zjechać, tak? Niech pan zadzwoni po kogoś trzeźwego, żeby odebrał samochód, jak pan chce.
Odblokuj kierownicę. Masz klucze.
Nie, no bo wie pan, no to bez przesady, tak?
No dobrze.
Pijani, kurwa, nie jeździmy samochodem.
Blokuj kierownicę.
Dzień dobry, moja
Pan wyjdzie, ja odblokuję.
z auta.
Odblokuj kierownicę.
Nie dam panu kluczyków. Może pan wysiąść z samochodu, czyli nie wysiada pan, czy co w końcu?
Wysiadam.
Patria.
Nie, są tacy najebani w samochodzie, musimy ich